Cześć kochana, witam Cię serdecznie. Nie miało mnie tu być, ale level ekscytacji i celebracji, który dzisiaj mam i też jak zaczęłam dzisiejszy dzień od wysyłania intencji w grupie, no to jest coś, czym chcę się bardzo z Tobą podzielić. Dzieliłam się już tym na stories. <laughs> Ja już dzisiaj i się cieszyłam, i celebrowałam, i byłam w takim stanie dużej wdzięczności i płakałam z tej wdzięczności i generalnie mega, mega celebracja, dlatego że dzisiaj mój plan najważniejszy, co dzisiaj mam do zrobienia, to było stworzenie playlisty i stworzenie sesji embodiment, którą poprowadzę już w ten piątek wieczorem na żywo dla około 20 kobiet, z czego jestem bardzo dumna i mega wzruszona, więc bardzo dziękuję za możliwość i za propozycję współpracy. Ale to by się nie wydarzyło, gdyby nie moja praca. Praca ze sobą, praca, która mam wrażenie, że trwała cały rok i mogłabym powiedzieć, że to było deep shit i uwalnianie tego, co tak naprawdę wiele lat trzymałam w ciele. I dlatego nigdy bym nie pomyślała, że to, czym się będę zajmować w życiu, to będzie prowadzenie innych kobiet do transformacji właśnie poprzez ciało, poprzez ruch, poprzez oddech, dźwięk, przez kontakt z końmi. Ale tak mi się to mega poskładało. Jestem zachwycona obiema metodami. Generalnie to jest coś, co też wprowadzam do sesji indywidualnych, czy właśnie medytacją, czy ruchem. Szalenie też jestem zainspirowana kartami, więc oczywiście karty wzięłam dzisiaj, przesłanie od zwierząt mocy, ale to <clears throat> za chwilę. Także dzielę się dzisiaj z Tobą celebracją i od razu też daj znać, co Ty dzisiaj celebrujesz, co dzisiaj, ale nie tylko z dzisiejszego dnia, co dzisiaj celebrujesz, ale co się ostatnio wydarzyło w Twoim życiu, co Ci się, chciałam powiedzieć, udało osiągnąć, <laughs> ale to jest złe słowo, co osiągnęłaś, jakie efekty swojej pracy zobaczyłaś i jak zaczynasz ten rok, także daj znać, jaka jest Twoja celebracja. A ja w tym czasie wylosuję nam kartę. W ogóle już drugi raz jestem w tym tygodniu na live, widzicie, co tu się dzieje.
Żyrafa, wizjonerka. Są po angielsku, więc zaraz tutaj przeczytam. Rise above earthly matters. Glide through life with grace. Grace, czyli celebracja i taka wdzięczność. You are able to see the right path, czyli masz tą siłę, żeby zobaczyć swoją ścieżkę serca, tą właściwą drogę dla ciebie. Stand tall in your self-worth, czyli znaj swoją wartość, nie chowaj się, nie umniejszaj sobie, po prostu pokaż się światu w tej mocy, w tej sile, w jakiej jesteś i jaką po prostu masz. And love with a big heart. I też tutaj jest dużo o miłości, o takim wielkim sercu, żeby nie zamykać go, nawet jeśli jest trudno, nawet jeśli wszystko wkoło pokazuje, że nie warto trzymać to serce otwarte. No to żyrafa nas tutaj zachęca. Pokażę Ci, jak wygląda karta. Do tego, żeby marzyć na dużą skalę, żeby się otwierać, żeby odnajdywać tą swoją ścieżkę, te kawałki siebie, które być może porzuciliśmy gdzieś po drodze. Wczoraj też mówiłam o tym pytanie tygodnia było, skąd mam to zdanie, czyli też o takich kawałkach, które nie są nasze. Więc tutaj myślę, że żyrafa też nas zaprasza do tego, żeby odkrywać i odnajdywać te kawałki nas, które w drodze socjalizacji porzuciliśmy gdzieś tam w obcowaniu ze społeczeństwem, z rówieśnikami, ale też wymaganiami najbliższej rodziny gdzieś porzuciliśmy i zakopaliśmy. Więc tutaj zachęca nas do tego, żeby właśnie iść z taką wdzięcznością, z lekkością przez życie i wzrastać ponad to, co nam się wydaje, że ma znaczenie, też właśnie krocząc do tego, co ma wartość dla nas. Idealnie się to wpisuje w celebrację i bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że Ty też celebrujesz dzisiaj coś dużego i czasami to nie musi być duże na zewnątrz. Chcę, żebyś o tym pamiętała. To może być coś drobnego, nawet małe rzeczy, które są duże dla Ciebie. Także dzisiaj taki króciutki, króciutki live. Dziękuję Ci bardzo i celebruj. A ja idę tańczyć przetańczyć swoją sesję, którą będę prowadzić już w ten piątek. A Ciebie, no właśnie, <laughs> jeszcze może bym powiedziała, do czego Cię zapraszam, bo jeżeli chcesz potańczyć ze mną, chcesz przetransformować, chcesz rozwijać się właśnie poprzez ciało, to jest taka możliwość.
Teraz w totalnie szałowej, niskiej cenie 44 zł. Zapraszam Cię na sesję embodiment, którą poprowadzę 4 lutego o godzinie 19 polskiego czasu. I to będzie sesja, na której będziemy ucieleśniać liderkę mocy. To jest temat, który jest połączony z tematem warsztatów marcowych z końmi, więc jeżeli jesteś gotowa na turbo przyspieszenie w swoim rozwoju i pogłębienie jeszcze tej pracy i pogłębienie, wejście jeszcze głębiej w tą liderkę, w ucieleśnienie tej liderki, to oczywiście Cię gorąco zapraszam na warsztaty rozwojowe z końmi na żywo 2 marca. Więc są dwie przestrzenie, do których możesz dołączyć. Do warsztatu teraz możesz dołączyć w cenie 777 zł. Ta cena będzie rosła, im bliżej będzie do warsztatu. I jest to przede wszystkim kameralna przestrzeń, maksymalnie 8 osób, 8 kobiet, które tak jak Ty chcą pogłębiać i swoje przywództwo wznosić na kolejny level. Także zapraszam Cię. Możesz dołączyć do obydwu przestrzeni, możesz dołączyć do jednej z nich, także już niedługo, bo za 2 tygodnie sesja Embodiment Online, ucieleśniamy liderkę mocy poprzez ruch, taniec, oddech i dźwięk. Sesja ta będzie się odbywać na Zoomie, także gdziekolwiek jesteś, możesz z niej skorzystać i będzie też nagrana, więc będziesz mogła do niej wracać i wracać i tą liderkę ucieleśniać, bo tak naprawdę ucieleśnianie liderki to jest coś, co robimy każdego dnia w różnych sytuacjach, i tych codziennych, i zawodowych. No a jeśli właśnie jesteś gotowa na turbo przyspieszenie w swoim rozwoju, bo tak nazywam właśnie programy rozwojowe z końmi, gdzie jeszcze głębiej możemy wejść na poziomie ciała, emocji, układu nerwowego w to, co się w nas dzieje, w to, co nas uruchamia, w ogóle temat przywództwa, bycia liderką dla siebie i dla innych. I tam dodatkowo też podzielę się z Tobą stylami przywództwa według metodologii Talent Dynamics. Doświadczysz również 3 pozycji przywództwa właśnie w kontakcie z koniem, więc będziesz mogła na żywo, na sobie, w doświadczeniu z końmi zobaczyć, jak się czujesz w różnych pozycjach przywództwa, gdzie tak naprawdę Ty potrzebujesz stać w swoim zespole, czy na czele, czy Ty potrzebujesz iść w szrankach razem z nimi, czy być może potrzebujesz przewodzić z daleka. Wszystko to będziemy robić podczas warsztatów. Zapraszam Cię serdecznie i jeśli masz ochotę, to wpisz spotkanie, jeśli interesuje Cię sesja online na Zoomie, a jeżeli jesteś zainteresowana warsztatem, to wpisz poniżej warsztat, a ja wyślę do Ciebie link. Także kochana, dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że widzimy się w którejś z tych przestrzeni. Będzie gorąco, uwierz mi, ja za każdym razem jestem rozgrzana, spocona i wytańczona i też czuję taki duży spokój później i tak naprawdę to o ten spokój chodzi, o to, żeby nasze ciało oczyszczać z tych zapisów, które tam są, z emocji, które blokujemy i które w tym ciele zostają, żeby po prostu czuć się lżej. Gorąco Cię zapraszam i do zobaczenia.